Witam, nazywam się Jacek Antonik, właściciel sklepu Remsport, serwisant narciarsko-snowboardowy. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać oraz omówić ostrzałkę narciarsko-snowboardową włoskiej firmy Ski MAN, model Ergo Sharp. Króciutko, co to jest ostrzałka narciarsko-snowboardowa? Jest to takie narzędzie, za pomocą którego dokonamy wyostrzenia krawędzi bocznej lub krawędzi dolnej w narcie zjazdowej des- lub desce snowboardowej. To by było tyle, jeżeli chodzi o wyjaśnienie pojęcia, co to jest ostrzałka. Wracamy do naszego modelu Ergo Sharp włoskiej firmy Ski MAN. Pozwolę sobie obraz powiększyć, żebyście Państwo mogli zobaczyć, jak wygląda w realu ta ostrzałeczka. Dobra, zapakowana w plastikowy blisterek, ale ten blisterek sobie otworzymy, ostrzałeczkę wyciągniemy, wyciągniemy. Na blisterku pokazana króciutka instrukcja obsługi obrazkowa. O, teraz mamy tak. Proszę zobaczyć, to jest właśnie nasz, nasz model Ergo Sharp włoskiej firmy Ski MAN. Bardzo popularny model ostrzałki. Taki kształt, w zasadzie ten model, tylko w różnych kolor, kolorach wykorzystują również inni producenci. Firma Swix, firma Holmenkol czy firma Toko. Teraz tak, jest to ostrzałka tylko i wyłącznie ostrząca krawędź boczną w zakresie od dziewięćdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu stopni z możliwością regulacji co jeden stopień. Ja może jeszcze bardziej powiększę, proszę zwrócić uwagę tutaj na środku biało-czerwone kółeczko, tak, to jest nasz, to jest nasz wskaźnik kąta. Proszę zobaczyć, z boku opisane są dziewięćdziesiąt, osiem dziewięć, osiem osiem, osiem siedem, osiem sześć, osiem pięć, prawda? W środku tego kółeczka mamy takie nacięcie, prawda? Jest to nacięcie, które będzie nam umożliwiało zmianę tego kąta. Wystarczy w to nacięcie włożyć na przykład jakąś monetę i dokonamy zmiany kąta. Teraz mamy ustawiony na kąt dziewięćdziesiąt, proszę zwrócić uwagę, gdzie dzióbeczek wskazuje nam wartość dziewięćdziesiąt. Jeżeli chcielibyśmy na przykład zmienić kąt na osiemdziesiąt osiem, o ja to pokażę, ja to taką podkładkę, nie mam monety, wkładam w ten otworek, przesuwam raz, przesuwam drugi raz. Proszę zobaczyć, o, wskaźnik nam nasz zmienił położenie i teraz pokazuje nam osiemdziesiąt osiem stopni. Dobrze, troszkę obraz oddalimy, ok, tyle wystarczy. Ostrzałka model Ergo Sharp wykonana w całości z tworzywa sztucznego. Kolor czarny, jest to charakterystyczny kolor dla no, kolor firmy, włoskiej firmy Ski MAN. U góry logo firmy Ski MAN. Na samej górze również znajdziemy takie pokrętło, proszę zobaczyć, śrubę taką. Ta śruba służy nam do mocowania tego pilnika stalowego szwajcarskiej firmy Vallorbe, bo akurat w tym modelu wykorzystany jest szwajcarski pilnik IceCat wykonany przez, przez właśnie Vallorbe. Żeby go wyciągnąć, wystarczy poluzować, prawda? Poluzować tą śrubę. Jeszcze raz skorzystam z naszej podkładeczki. O. I proszę zobaczyć, pilnik został wyciągnięty. E, dobra, włożę go na chwileczkę z powrotem. Dobra. Jeżeli chodzi o samą ostrzałkę, jest ona wykonana, można powiedzieć, ergonomiczny, charakterystyczny kształt, taki łukowaty, co umożliwia dobre położenie dłoni na ostrzałce, pewne trzymanie, a pewne trzymanie jest spowodowane również takimi karbami, prawda, które są na całej długości ostrzałki wykonane, więc można powiedzieć, że jeżeli, jeżeli już sobie chycimy, prawda, tą ostrzałkę, to leży ona dosyć pewnie w ręce. Tutaj ten szary podłużny element to jest, to jest nasz element, który będzie się stykał bezpośrednio ze ślizgiem, to on będzie tutaj pracował na naszym ślizgu. Jest wykonany z tworzywa sztucznego. Tak, nawet sprawdzam. Nie, z tworzywa sztucznego. Myślałem, że może to jest silikon, ale nie. Tworzywa sztucznego. A więc generalnie można powiedzieć, że ostrzałka przy jakimś intensywnym użytkowaniu posłuży nam przez dłuższy okres czasu. Dobra, teraz kwestia, jeszcze może poobracam, żebyście Państwo mogli zobaczyć, jak wygląda z różnych, z różnych stron. Nie jest ona duża, proszę zwrócić uwagę, można powiedzieć, mieści się w dłoni, także spokojnie możemy również wykorzystać ją na stoku, prawda, zabrać do plecaczka, jeżeli potrzebujemy podostrzyć krawędź boczną, no to mamy narzędzie ze sobą. Dobra, teraz wrócimy do naszego pilnika. Ja sobie jeszcze raz go odkręcę. Tak jak wspomniałem, pilnik wykonany przez, szwajcarski, przez szwajcarską firmę Vallorbe, pilnik o długości osiemdziesiąt milimetrów, pilnik średni, tak można określić jego gradację. Z boku pilnika mamy strzałeczkę kierunkową, to jest bardzo ważne. Ja może troszkę powiększę. Proszę zwrócić uwagę, jest taka strzałeczka, która nam pokazuje kierunek natarcia zębów, czyli kierunek prowadzenia ostrzałki. Jest to bardzo ważne, musimy włożyć pilnik tak, aby po prostu, jeżeli, aby zęby skierowane zostały do kierunku prowadzenia ostrzałki. Dobra, teraz tak, ta ostrzałka umożliwia zamocowanie różnie, również innych narzędzi skrawająco-polerskich, na przykład pilników diamentowych, jakichś cieńszych kamieni szlifierskich bądź kamieni polerskich, pilników o innej gradacji, czyli na przykład pilnika bardzo grubego, tak zwanej raszpelki, albo pilnika drobnego. Także możliwości upgrade'u są bardzo duże, tym bardziej, że nie mamy tutaj ograniczenia długości, więc pilnik może być o długości czterdziestu milimetrów, sześćdziesięciu, osiemdziesięciu, siedemdziesięciu, stu, stu dwudziestu, piętnastocentymetrowa, a nawet dwudziestu, dwudziestu pięciu. Będzie po prostu wystawał trochę, trochę więcej poza akurat obrys ostrzałki, ale to nic nie szkodzi. Także można powiedzieć, że wszystkie narzędzia, które są na rynku, oprócz grubych kamieni szlifierskich, będą pasowały do tego modelu ostrzałki. Dobra, a teraz przejdziemy do praktycznego pokazu. Ja ten obraz trochę zmniejszę, czyli pokażemy to troszkę inaczej. O, dobra. Ok, zamontuję sobie w ostrzałce ten nasz pilnik. Pamiętacie Państwo, co mówiłem o kierunkowości. Teraz go zakręcę. O. Dokręcamy, jak poczujemy, że jest opór, no to już więcej nie robimy. Ok, mam. Teraz ustawiam na osiemdziesiąt osiem, żeśmy ustawili wcześniej, bo taki kąt boczny będę chciał uzyskać. Naszą ostrzałkę odstawimy. Teraz tak, weźmiemy sobie nartę testową. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to jest zamocujemy gumkę do, ski, do blokowania skistopów, po to, żeby te skistoperki, prawda, nam nie blokowały, nie przeszkadzały podczas em, ostrzenia. Ja do tej czynności wykorzystam imadło niemieckiej firmy Kunzmann, model Profi Quick Plus, imadło trzypozycyjne. Do ostrzenia wystarczy nam pozycja pionowa bądź ukośna pod kątem sześćdziesięciu stopni. Tutaj założę sobie akurat Założę sobie tą nartę pod kątem sześćdziesięciu stopni. Imadło Profi Quick Plus, o którym wspomniałem w innym moim filmiku, ma specyficzny sposób mocowania, taki na zasadzie sznurka, także sznurek założyłem, teraz zaciągam, prawda, i już proszę. Narta stabilnie zamocowana i przygotowana do ostrzenia. Ok. Jeżeli chodzi o samą ostrzałkę, mamy ją przygotowaną do naostrzenia krawędzi bocznej na osiemdziesiąt osiem stopni. I teraz tak. Ostrzałkę, to co powiedziałem Wam wcześniej, ten szary, szaro, szara płytka, która tu jest, ona będzie nam dolegała do ślizgu, prawda? Czyli ostrzałkę kładziemy, proszę. Dociskamy ją do ślizgu, czyli wywieramy nacisk na ślizg, można powiedzieć, poprzez ostrzałkę oraz wywieramy również nacisk z góry na narzędzie nasze skrawające i ciągniemy płynnym ruchem do siebie. Będzie to wyglądało tak. O. Ok. Jeszcze raz pokażę. Zakładam.
O. I tak wygląda praca tą ostrzałką. Jeżeli użylibyśmy pilnika diamentowego, prawda, do finalnego wykończenia tej krawędzi, wtedy, wtedy użyjemy, będziemy pracowali tą ostrzałką w obydwie strony, z uwagi na to, że akurat pilnik diamentowy jest narzędziem polerskim, tutaj nie ma kierunkowości, więc my możemy wtedy po prostu o, w ten sposób pracować tą ostrzałką. Robiąc ruchy w jedną, w drugą stronę, do przodu, do tyłu, polerować po prostu przy niewielkim nacisku oczywiście na pilnik diamentowy. O, to wszystko, jeżeli chodzi o praktyczny pokaz możliwości tej ostrzałki, czyli przypomnę, jest to model Ergo Sharp włoskiej firmy Ski MAN. Jeżeli bylibyście zainteresowani tym modelem, zapraszam do mojego sklepu internetowego w w w kropka remsport kropka p l lub do skorzystania z bezpośrednio z odnośnika, który przekieruje Was na podstronę tej ostrzałki. On znajduje się w prawym górnym rogu filmiku. Jeżeli mielibyście pytania co do tej ostrzałki, wątpliwości, chcielibyście uzyskać jakąkolwiek poradę, proszę, zadzwoń do mnie, napisz. Dane kontaktowe są również w zakładce kontakt na stronie YouTube oraz na stronie sklepu. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję i zapraszam.